A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku razem z
Rostem, witam wszystkich bardzo serdecznie.
zagramy sobie w pogrzeb Bunny, co nie? W ogóle najbardziej niewyjaśnione chyba w ogóle to, znaczy to się stało, to wiadomo, chyba tam było w poziomie z metrem, tak?
Dokładnie tak.
Jeżeli dobrze pamiętamy.
Tak, dobrze. Poziom z metrem tam był i tam właśnie Bunny
Ona wypiła tą fiolkę od pana P.
znaczy powiedziała, że wypiła i została tam walczyć z zarażonymi. A co z nią stało się dalej, tego się nie dowiedzieliśmy.
Czy na pewno wypiła?
Wiemy tylko tyle, że jest jej pogrzeb.
No właśnie, i mamy jej pogrzeb. I tutaj coś jest. Tu można kliknąć.
Dobrze. Jest i mamy.
<gasps>
I teraz musimy znaleźć różę. Różę dla naszej Bunny.
Okej, w ogóle co to jest za pomieszczenie? Dobra, zaraz przyniesiemy jej róże. Trzy róże, zaraz to sprawdzimy. Patrz tu. To jest jakiś domek jej? To jest jej dom?
Pamięci dla Bunny. Ej, Bunny miała 4 lata, tutaj wychodzi z tej notatki.
<gasps> Patrz na to! Patrz na to! Patrz!
Co jest?
Ona chyba tego nie wypiła.
Ej, wylana, co nie?
No, ale może ona wzięła tylko A.
Wylana miksturka. Tutaj mamy twórców.
No dobra, to jest taki pokój pamięci twórców. Fajna maskotka Bunny. Ojejku.
Tutaj jest pamięć o Bunny.
Okej, taki pokój, aha.
Zdjęcia jej. Tutaj przy pamięci o właśnie twórców, co nie? To jest o Bunny historia, taka jak na ściance pokazana.
No, rozumiem, ale kurczę, że tutaj jest wylane.
No, podejrzana, podejrzana sprawa.
Możliwe, że to kryje coś więcej to wszystko. To będziemy sobie sprawdzać, naprawdę. Co w ogóle mamy tutaj?
<laughs> Lekarstwo.
Bunny, a to jest dom Bunny, patrz, mamy dom Bunny.
Mhm, ja tutaj przeglądam pomieszczenie, patrzę, czy coś tu w interakcję wchodzi ogólnie.
Nie, tu nie widać. W ogóle, bo jest tak, są tu trzy zakończenia.
Przypadkiem, ale chyba nie.
Zwykłe, sekretne i prawdziwe, tak?
Tak, są 3 zakończenia. Nazywają się tam trochę inaczej, ale tak, są 3 zakończenia. Jest jakieś tam główne i tak dalej.
Inaczej się nazywają? Bunny True Ending, Bunny Secret Ending, Bunny Main Ending.
Tak.
Tak, czy nie, dobrze powiedziałem.
Tak. Main ending, o właśnie, main ending, o to mi chodziło.
Main Ending. To zwykłe po prostu, główne zakończenie, dobra.
Tak, to zwykłe.
I to chodź, idziemy zobaczyć. Dobra, tu mamy samochody z miasta. Chodź, ja wiem, gdzie są róża, bo grałem troszeczkę to, ale idziemy najpierw tu zobaczyć, bo tu też jest coś kurczę mega, zobaczcie to. Ogólnie ta mapa dużo rzeczy kryje, jak chcecie w ogóle zobaczyć wszystkie tutaj rzeczy, może też z Rostem nagramy, to wbijacie do niego na kanał, to zobaczycie. On też wyjaśnia bardzo dużo ciekawostek, mitów, legend, wszystko możecie na jego kanale zobaczyć. Całą historię.
I tutaj widzimy naszą Bunny na jej grób.
Znaczy, Bunny tam widzimy, a tu widzimy, gdzie będzie...
Ej, ona miała 4 lata, zobacz, Mendi, 4 latka miała.
No właśnie widzę, Bunny 4 lata.
O, siąść sobie można, Mendi.
Dobra, no to siadamy i czekamy.
Zapraszam obok.
<laughs> O nie!
Siadamy i możemy się porozglądać dookoła, co tutaj jest ciekawego.
Czemu sobie wyobraziłem coś zupełnie innego?
Nie no, to jest... Co sobie wyobraziłeś?
Wyobraziłem sobie, jak na moich live'ach to puszczamy to ów coffin i oni tak idą z tym bunny.
Teatr nowy?
O nie, przepraszam. Nie powinienem. <laughs>
<laughs> Najgorzej.
Co za typ, co za wyrol. Dobra, biegniemy dalej, bo tutaj nic nie ma więcej.
Ale no nie, no bo to normalne, to w innych krajach to jest normalny zwyczaj, to nawet jest taki zwyczaj, że bardzo dobrze, że ktoś kupi aż też takie <laughs> rzecz.
Idziemy tutaj? Bo tu jeszcze nie byliśmy.
Ale dobra, idziemy zobaczyć, co tam jeszcze jest. W ogóle tu...
Dookoła, dookoła przebiegnijmy się po prostu.
Okej. I później zrobimy w ogóle main ending, ten główny ending, bo mniej więcej wiem, jak zrobić.
Tak, robimy główne.
Okej, tu mamy jeszcze coś. W ogóle to zobaczycie trochę później to zakończenie.
Tu jest róża jedna.
Tak, ale to jest to jedna i ona tylko tu jest. Masz ją?
Nie.
Nie, to tylko ja wziąłem, dobra. Ogólnie tu mamy... Nie wiem, co tu jest, ale chodź zobaczymy. W ogóle zaraz tą różę zaniesiemy, zobaczycie, co się stanie, jak zaniesiemy wszystkie róże. O.
Tu jest domek, tu jest jakiś domek. Trzeba go sprawdzić.
Tak. Tak jest.
Wygląda naprawdę ciekawie. Ogólnie jest tutaj taka smutna muzyczka, pada deszcz i w ogóle, więc takie smutne klimaty.
No niestety ja muzyki wam nie puszczę, bo możliwe, że ma prawa autorskie i tyle. O, tu możecie się ubrać w strój pogrzebowy. Kurczę, po pogrzebie zawsze jest coś takiego, że się chodzi do
Naprawdę. Nie? No tak, wszyscy wiedzą, o co chodzi.
do restauracji i się je wspólny obiad.
Dobrze, Mendi, tutaj ogólnie u góry są jakieś ruiny puste, nie wiem, czy widziałeś.
Tak. Ej, poczekaj, bo tu jest cała restauracja.
A ja wbijam na te ruiny.
Tak?
Parkura robię, sekret.
A to ruiny są chyba za tym domkiem, co nie?
Tak.
Dobra. O, już wiem, jak to się nazywa. To się nazywa stypa.
Ha, zobacz, kurde, zobacz, gdzie jestem.
A, no właśnie.
Wyjdź na dwór, wyjdź na dwór.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? <gasps> Mamy kolejną różę! Ej, to te róże są w różnych miejscach.
No tak.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Wyjdź z tego domku.
A ty tam jesteś!
Widzisz mnie?
Wow! No, idę do ciebie.
<laughs> Widzisz, jaką miejscówkę sobie ogarnąłem?
Dobra. Lecę do góry.
Idealna. Tutaj są widoczki naprawdę ładne. Wszystko widać.
Lecę do góry, lecę do góry. Wszystko widać, mówisz? Ale wiesz, że tu gdzieś jest...
Mhm.
Chodź i zaraz pokażę jeszcze większy sekrecik. Bo tutaj jest światło jakieś i nie wiem. Dobra, chodź do mnie, patrz, patrz na to.
No. Pokaż.
Patrz na to. W ogóle widzowie będą mieć cały odcinek w różnych sekretach i w różnych takich rzeczach. To jest dopiero coś. Dobra, dawaj, patrz.
Mhm, pokazuj.
I tu trzeba zeskoczyć na dół. Patrz na to. I zobacz, co tu pisze.
Wow! The light is the key to success. Aha, światło jest kluczem do sukcesu.
Czyli prawdopodobnie sekrety to są coś ze światłem. O, tam masz różę za domkiem, to możesz wziąć różę za domkiem.
Albo najciemniej jest pod latarnią i wszystkie rozwiązanie całej tej mapy jest na naszym respie. <laughs>
Znaczy, no zobaczę, bo tam wszystko jest. Ja już wiem, więcej wiem, jak to przechodzić. Masz za domkiem, weź różę, ok? Albo ja zaniosę już jedną różę i zobacz, co się stanie. Mamy różę. I mają w ręce teraz. Jeszcze dwóch. Dobra, znajdź szybko jeszcze jedną różę.
Jeszcze dwie.
Tak, jeszcze dwie róże.
Jeszcze dwie, jeszcze dwie.
Tak, ja mam tu jedną. Tutaj, patrz.
Dobrze, dobrze.
A poszukaj, gdzie masz kolejną jakąś jeszcze.
Widzę właśnie.
Dobrze, idę tutaj na górkę, zaraz się coś znajdzie.
No dobra, wkładamy drugą. Widzowie, w ogóle mam nadzieję, że będziecie oglądać ten odcinek calutki, bo calutkie tu jest ciekawe rzeczy. Dobra, mamy. Okej. A i pamiętajcie, że o subskrypcji, lajka, czy wbijać do Rosta też. Dobra, jeszcze ostatnia róża.
Dokładnie, dokładnie tak. Szukasz tej róży? Ja właśnie jej szukam.
Bo Rost w ogóle nagrywał, jak wyglądają te zakończenia.
Ej, znalazłem George'a Piggy'ego.
Co?
No? Chodź. Widzisz mnie?
No widzę cię.
W tej jaskini, tu jest jaskinia i tu jest George Piggy w niej.
O, ale co on tu robi?
Nie mam pojęcia. Siedzi sobie.
Znaczy wiadomo, że przyszedł na pogrzeb, ale czemu...
Koło róży. Siedzi koło róży, mam różę.
Wow. Dobra.
Kurde, George'ek, co ty tu robisz?
Ale dziwne, że on się tu chowa. Możliwe, że on jest jednak wszystkiemu winny tak naprawdę, a nie pan Pi.
Czekaj. Ale on siedział przy róży, to może opłakuje po prostu. Bo różę miał przy sobie. Wziąłem ją właśnie.
No dziwne, no może przyszedł też z różą na pogrzeb, ale się chowa w jaskini, to jest mega dziwne, no raczej tutaj gdzieś się trzyma.
Znaczy chowa, wiesz, albo jakaś kurde żałoba i płacze w tej jaskini, albo właśnie to, co mówisz.
Albo no nie wytrzymuje, no. No albo nie wytrzymuje tego po prostu, że no pani odeszła.
Dobra, dajemy ostatnią. No i mamy.
Co tu się dzieje? Patrz na to!
Duch naszej bani! I zniknął.
Bo tu idzie jakiś pasek.
Pasek, jakiś kod kreskowy, kurde.
Co to jest?
To wygląda jak jakiś kod kreskowy, jakby to było, kurde, takie...
Co?
Sao normalnie.
Dobra. Dynamit!
Dynamit? O nie!
O nie!
Wpadłeś!
Wpadaj, wpadaj szybko!
Też wpadam.
Dawaj, patrz, co to w ogóle jest.
Wpadam. Dobrze, to mi przypomina trochę mapę karnawał. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak mi się skojarzyło.
No trochę... No chyba nie przypomina, ale jest to mapa karnawał.
Ej, rzeczywiście.
<laughs> Książka?
Czyli, kurde. <laughs> Tak.
Uważaj!
Nie!
Uważaj!
Piggy! Piggy, uciekaj! Dobrze. Szukaj czegoś tutaj na tej mapie, bo chyba coś tu trzeba znaleźć, nie?
Książki trzeba wziąć. Ona znika i się pojawia, trzeba wziąć książkę i dać mu do ręki.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Kurczę, to jest takie utrudnione jeszcze?
Kurde. Dobra, na pierwszej osobie będę to robił. Na pierwszej łatwiej podnieść jest, moim zdaniem.
Mam.
Ej, to jest piosenka i to jeszcze jaka? Kurczę, blade.
Mam złotą różę.
Masz złotą różę? To dajesz, lecimy.
Nie wiem gdzie... Ale gdzie ją dać? A tu, patrz, tu jej trzeba dać.
Tutaj.
Duchowi.
Bani. Jeszcze jedną. A nie.
Nie, tylko jedną, tylko jedną, dobra.
Nie, bo się wyświetlało i myślałem, że jeszcze jedna. Dobra, mamy to. I co dalej?
Miasto.
Jesteśmy teraz w mieście, tak? City, dobrze kojarzę?
City, city, city. Deskę, deska, deska, deska ratunku.
Deskę potrzebujemy.
Ona ma w ręce!
Kurde, zgłaszajcie się w komentarzach. Dobra, przepraszam, lecimy.
Nie. Co? Znikła. Nie. Ona leci.
Gdzie ty deskę masz?
Ona leci z deską.
Tu jest dynamit u góry. Kto leci ci z deską? Co ty widzisz?
O.
Dawaj tą deskę, masz? I u góry jest dynamit.
Mam, no.
Musimy po dynamit pójść teraz.
No właśnie widzę, widzę. I wtedy trzeba rozwalić samochód, dobra. Bierzemy, idziemy.
Dokładnie tak, dobrze, to lecimy.
Bierzemy to. Tu.
Dobra, dobra. I lecimy.
Okej, mamy, dobra, jedziemy do samochodu. Dobra, Bunny, uważaj, bo zaraz tu walniemy.
Bunny.
Okej.
Bum, Bunny, uciekaj! Bunny, no co nie uciekasz, kurde?
No, on jest duchem, to zobacz.
Zobacz, kurde, samochód trzyma, a duch niby.
A, <laughs> on ma...
<laughs> Ej, zobacz o gościa! Zobacz tu!
Co?
To wygląda jak George.
Ale to... Co? Jakiś naukowiec, jakby to nie był...
To wygląda jak George.
Ale to jest jakiś naukowiec bardzo, jakby to nie był Mr. P jeden wszystkiemu winny.
No, ale zobacz, jeszcze on tutaj ma pokazaną twarz, taką skórę jakby zdjętą, jest pokazane, że tam w środku jest jakimś zombiakiem, takie zielone jak zombie.
Dobra, to jest straszne. Dobra, idziemy dalej, chodź.
Ej, to jest straszne i kurde, ta postać, coś tam ona ma? Coś tam jakby w ręce miała.
Nie wiem, dziwne, dziwne.
Ej, tam w lewym rogu jakby coś w ręce trzymała wygląda.
Ma, no! Strzykawkę, strzykawkę.
Strzykawkę ma, dokładnie.
Czyli...
Dobra, lecimy dalej, już chyba więcej sekretów tutaj nie ma.
Tak jakby ona tą truciznę...
Ale sprawdzamy po kolei sekrety, żeby wiesz, nie ominąć ciekawych rzeczy. Kurde, niebo!
No, możemy nagrać jeszcze specjalny odcinek.
Jesteśmy w niebie teraz.
Nie, jesteśmy w sklepie.
Ło.
Trzeba tutaj wziąć...
Monetkę. Widzę monetkę na ziemi. Mam monetę. Gdzie tego coina się wrzuca?
Też mam monetę.
A dobra, do tej maszyny. Wrzuciłem jedną, jeszcze jedna potrzebna.
Mam jeszcze jedną.
No to easy. Szybko to zrobiliśmy, łatwo.
I ma... A nie.
Klucz francuski.
Masz go?
Tak.
To gdzie go teraz dać?
Gdzie on?
Nie wiem właśnie.
Tam jest złota róża na dole.
No wiem, właśnie tam coś trzeba dać. Co to jest? Patrz tu, patrz tu! Manekin. A nie, to jest manekin prawdopodobnie na ubrania, <laughs> ale w takim stylu Piggy.
<laughs> Manekin na ubrania, ale wygląda tak...
No, raczej tak.
Co jest? Kurde.
O kurde, uważaj, bo tu są te. Dobra.
A dobra, tu trzeba.
Tu! Tu, no, tu.
Mam. A, i go usmażyliśmy.
A!
Dobra, mam różę.
No, dobra. A, i tu jest, pojawiła się, no. Tu się pojawiła, dawaj, oddaj jej to.
Dobra. Siema, banki. Dobra. Ej, w ogóle miałem przy sobie 3 itemy naraz. Co jest? Tak można?
Co?
No.
No tutaj tak, tutaj tak.
I boss! Finalna walka z bossem.
Doji?
I to jest Dogi!
To, ale czemu on? Co on? I złoto...
Właśnie, czemu on finalnie się okazuje złym bossem? Ja tego się nie spodziewałem totalnie.
Och. Może zaraz się to wszystko wyjaśni. Dobra, uciekaj.
Dobra.
Co tu są jakieś...
No ja sobie poszukam, czemu on został tym bossem później tam na internecie i pewnie jakąś teorię na ten temat wstawię, więc jak ktoś ciekawy, to do mnie zapraszam.
Uważaj, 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 bo może prawdopodobnie nas zabijać.
Ej, ale tu leci głośno muzyka, Mendi! O Jezu, aż dźwięki wyłączam. Uszy mi...
Uważaj, bo cię jest laser! Dobra, uważaj. I dlatego ja nie mam muzyki, bo ja nie wiem, czy ona ma prawa autorskie, czy nie ma.
Spokojnie, spokojnie. Uważaj, goni cię. Ej, bo ten dogi się na mnie patrzy cały czas. Dobra, teraz się na ciebie patrzy. O nie! Kurde, ej, to było niebezpieczne. To było niebezpieczne, te lasery z nieba poleciały.
Wiecie, co jest najgorsze?
Tutaj...
Najgorsze jest to, że ja nie wiem, o co tu chodzi.
Ja wiem, o co tu chodzi.
Tutaj też szybko wskakuj do góry.
Coś tam mówiłeś? <laughs>
Skakuj do góry. Nie wiem, co tu teraz trzeba robić. Czy tu trzeba stać, czy co?
Ja myślę, że tu trzeba przetrwać, bo oglądałem u Krika, jak sobie to przechodził, co nie? I tu jest dużo etapów. To jest pierwszy etap z chyba 20 tutaj.
Ojejku, widzowie, tu my to spróbujemy przejść w ogóle. Co tu się wyprawia?
Co tu się dzieje? Ale zobacz, ja do tego drugiego... Ej, skocz na tego drugiego. <laughs>
Nie, może lepiej nie.
Może lepiej nie myślisz?
<laughs> Ale to też tyle, czy jak?
Myślisz? Ej, bo tutaj się nic nie dzieje totalnie.
Nie wiem.
Totalnie nic.
Możliwe, że trzeba skoczyć. Ej, no tak, trzeba było skoczyć chyba na niego.
Tak, trzeba było.
O co teraz chodzi?
Dogi to jest dopiero początek i teraz będzie fale takie ciężkie do unikania, więc uważaj.
Ale w ogóle tu są jeszcze jakieś...
Tutaj są kule, trzeba je podnosić i kłaść. Ja właśnie jedną zdobyłem.
A, to byłeś. A jaki kolor?
Kurde, białe. Biała, biała.
To chyba niebieska jest, nie biała.
Biała, biała.
A gdzie jest biała? Białej nie ma tu nigdzie.
No i w mojej ręce jest, zobacz sobie, widzisz?
Tak, ale myślę, że to może być niebieska, wiesz? Bo tak wygląda trochę na niebieską u mnie. Spróbuję wsadzić w niebieskie.
A. Wiesz co? Działało, tak. No, zrobiła się niebieska teraz, no.
Dobra. Albo to po prostu jakakolwiek, do jakiejkolwiek dziury trzeba dać.
Nie, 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 w inne nie działało, sprawdzałem.
Tak, dobra.
Uważaj na te pułapki i cały czas kule będą się respiły co jakiś czas i trzeba je wszystkie włożyć. Na razie mamy jedną.
Dobra, ej, no to jest... A, i od razu widać, gdzie te kule spadają. Do tych, gdzie są pułapki. Dobra, gdzie te kule w ogóle?
Tak, i tutaj trzeba chyba znowu na niego wskoczyć, więc ja tu już wbijam.
Ja ich nie widzę jeszcze. A, te kule prawdopodobnie się respią ten.
Okej, bo tutaj jest pułapka taka, nie chcę na nią.
Co, skoczyłeś na niego?
<laughs> Na jego głowie się zbugowałem przez chwilę, dobra, mam kulę.
Dawaj, dawaj. Podnoś to.
Ona jest biała, czyli po prostu chyba zielona się zrobiła.
Zielona jest, zielona, zielona.
Dobra, widzę. W sensie jak ja podnoszę je, to one są białe u mnie.
No, ona się... Kolor zdobywa.
Tak, później się kolor zdobywa właśnie.
Dobra, uważaj.
Dobra. Ej, ten dogi, kurde, jest zły na coś. Nie wiem, na co on jest zły, ale rozwiążę tą tajemnicę.
No ale czemu on zły jest? Możliwe, że on też...
Uuu, będzie ciężko.
AK.
Dziury nam porobili.
Dobra.
Będzie ciężko.
Co? Nie!
Ło, uważaj, uważaj, bo tutaj nas biegnie w przeciwną stronę.
Poczekaj, poczekaj, bo ja nie sądziłem, że to będzie takie ciężkie aż. Ale dobra, że...
Ja biegnę nie! Kurde, zrespiło to się we mnie prawie.
Co to ma być?
Dobra, ja tutaj stanę sobie, bo to jest bezpiecznie. Nie! Jejku, już myślałem, że spadnę.
Nie jest za bardzo, tu nigdzie nie jest bezpiecznie.
O nie! Uważaj.
Tu nigdzie nie jest bezpiecznie.
Nie możemy, nie możemy! O kurde, oberwałem. Oberwałem, straciłem HP.
Ale, dobra, to mało się traci. Co?
No nie, znowu dostałem. Kurde, to się ciężko unika.
Uważaj. Uważaj, mimo wszystko uważaj, dobra.
Dobra. Ej, to jest ciężkie.
No mega ciężkie, kurcze.
Nie! Nie, no ja tu zdedam. Kurde, oberwałem znowu.
Uważaj, ja też dostałem, dopiero pierwszy raz dostałem.
Ja już dostałem 2 razy, albo 3.
On tu się życie regeneruje, czy się nie regeneruje?
Nie, regeneruję właśnie.
Nie regeneruje.
Właśnie nie. Ej, bo my chyba musimy dostać się...
Nie, regeneruje ci się! Regeneruje.
Chyba musimy dostać się na środek, jak mi się wydaje coś.
Nie. Po prostu skacz.
Nie, nie dało się. <chuckles>
Po prostu skacz, to jest za trudne. To jest za trudne. Nie.
No, tu nas chcą zabić, ewidentnie.
Mamy!
No ile to trwa?
Mamy!
Oni nas ewidentnie chcą zabić.
Mamy! Dobra, trzeba na głowę je skoczyć, tak?
Tak, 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 tak. Dobrze, mamy to. O nie!
Mamy, bierz czerwoną kulę i odłóż ją.
Czerwona kula. Mam. Dobra, biegnę. Biegnę! Czekaj, tak będzie szybciej.
Biegnij!
Tak będzie szybciej.
<laughs> Będę szybciej w drugą stronę. Dobra, biegnij!
No biegnę! No nie! Jakoś coś mi się pojawiło, to przede mną się pojawiło centymetr, prawie zginąłem.
Dobra, dobra, biegnij, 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 biegnij.
Najgorzej. Już prawie jestem.
Nie. Uważaj. Wkładaj kulkę!
Jest!
Dobry, biegnij!
Jest! Mamy to! Jejku! Kurczę! Kucnąć się nie da. Kucnąć nie mogę.
Nie da rady kucać chyba tu.
Ja mam wysoką postać, nie przemyślałem tego. No nie, jeszcze to na dole.
O nie.
Co to ma być?
Jak coś, to sam to przejdę.
Jeszcze ten wiatr nas popycha, co nie?
No.
Ej, to jest masakra.
Dobra.
Jest masakrycznie trudne do przejścia.
No właśnie widzę, dobra. Jeszcze te kulki teraz zostawiają ten.
Zobacz to, ile tu rzeczy teraz lata. <chuckles> Jakie tu trzeba triki robić.
Ja nie wierzę po prostu. Jeszcze...
Ej, to jest strasznie trudne, szczególnie jak ktoś jeszcze na telefonie gra. Wyobraź sobie gościa na telefonie, co tutaj przeżywa.
O nie, to jeszcze co? Kolejne lasery te...
Jeszcze kolejny doszedł! Co to ma być? Ale na razie mi idzie dobrze, tylko raz oberwałem, co nie?
Ja... Dobra, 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 ja tu daję radę. Okej, znikło.
Mi też idzie.
Znikło wszystko, zostało tylko jedno.
Świetnie mi idzie. Ej, ogólnie skoczyłem na to coś, co lata i nic się nie stało. <chuckles> Wiesz?
Dobra. Okej, ale już chyba jest git, bo patrz.
Jeszcze jedna kula, jeszcze jedna kula chyba, co nie?
Tak, jedna kula, jedna kula, jedna kula, ale już jest naprawdę super.
Żółta, żółta kula i to mamy.
Jest!
I będzie końcówka. Masz kulę?
Wchodzę! Wchodzę!
Dobra, kula się zrespi teraz, więc dajesz.
Trzeba jej na głowę.
A ja coś czuję, że kula się zrespi dość daleko, więc idę tutaj już od razu.
Dobra, jest tam.
Kula jest. Jest, jest, jest.
I trzeba cofnąć się od razu.
Dobra, mamy.
Dawaj, szybko dookoła. Dobra, dawaj, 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 jest!
Mamy! Jest! Jest, mamy to! Dobra, i teraz trzeba uważać.
Co, została coś!
Co tu się dzieje?
A, patrz u góry, patrz na górę!
Dostaliśmy achievementa, main ending.
Main ending. Jo, nie wierzę, skończyliśmy to. W ogóle sam materiał 17 minut już ma teraz.
Ja, mamy to. Ale to jeszcze nie końcówka, chyba jeszcze będzie jakaś cutscenka.
No, jeszcze coś będzie. O, dobra, możesz tłumaczyć?
Cutscenka. Czemu próbowałeś nas zabić?
Okej.
Nie zrozumiecie tego. Właśnie, nie rozumiemy tego, co nie? Czemu on nas chciał zabić?
No. Okej.
Chciałbym znać prawdę, Dogi.
Okej, ale to się dopiero teraz większość wyjaśni. Nie.
Nie, zostaw mnie samego. To jest złe.
Co?
Zapomnij, co zrobiłeś, wybaczam ci, powiedziała nasza postać.
Dzięki.
Powiedział dzięki i teraz zrobi to, na co zasłużył. I my pytamy się, o co ci chodzi. Co chcesz zrobić ze sobą?
I co I'm...
Chyba żałuje swojego czynu, ale nie wiemy, co to za czyn.
Portal?
Zamierza tutaj zostać, aż portal nie zabierze go stąd gdzieś. My mówimy mu, żeby szedł z nami.
Aha, portal gdzieś go będzie zabierał, czyli...
O nie, co się dzieje? I teraz prawdopodobnie portal go weź się i zginie.
O.
Więc to jest główne zakończenie, ale to zakończenie jest tym właśnie takim nieprawdziwym trochę, co nie? Bo mamy jeszcze dwa zakończenia, które zdradzają tutaj, o co chodzi w tym.
No tak, no bo true ending jest prawdziwym.
Teraz mamy pogrzeb.
Okej.
Chyba Dogi się czuje odpowiedzialny za śmierć Bunny, bo w sumie to miałoby sens.
Dobrze. No może tak bardzo, ale czemu on nas chciałby zaatakować? Możliwe, że on myśli, że to my jednak...
Gra inspirowana Piggy. <laughs>
Ale możliwe, że to my jednak byliśmy winowajcami tego wszystkiego. I on, znaczy, on myśli, że to my byliśmy winowajcami, no bo my z nią najwięcej byliśmy w ostatnich jej chwilach, tak?
Tak, bardzo możliwe.
I on może myśli, że to przez nas ona została zarażona. A nie przez...
Tak, prawdopodobnie tak to jest, ale tutaj musimy jeszcze czekać.
I ona nas obwinia o wszystko.
Jeszcze tu jest secret ending, którego nie zdobyliśmy. Tutaj jest napisane teraz, kto zrobił secret ending.
No tak, no to jeżeli chcecie secret ending, to wbijajcie sobie, dużo lajków, dużo subskrypcji, to sprawdzimy sobie to. Scripting, aha, skryptowane przez 4 osoby, aż skryptowane, ojejku.
Dokładnie, 4 osoby to skryptowały i coś jeszcze tu się dowiemy ciekawego. Mamy jeszcze budowniczych. Budowały to 3 osoby, tak?
Pastor Lambo, okej, dobra.
Dobrze widzę? 3 osoby.
I...
I tutaj mamy jeszcze...
A, batch, aha, takie przedstawienie, co kto robił.
Dobra, tu jest przedstawienie, ale ja liczę tutaj, że jeszcze coś pokażą, bo to są te scenki, co nie? Może coś pokażą. O jest...
Okej, the end.
Nie, koniec, o nie. I tak powinna teraz otworzyć oko. To byłoby takie, wiesz.
Oje, ale ta opaska znowu, to ja nie wiesz.
<laughs> I za tą opaską tak naprawdę otwiera oko.
To by było. O, i co?
Koniec, koniec, skończyło się.
I kiku z gry.
Tak, no kika pod koniec.
Okej. No dobra, to drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wbijajcie do Rosta. Oto było zakończenie. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Pa, pa!